No witajcie. Ogółem
Gdzie jesteśmy?
jesteśmy tam, gdzie papież święty Jan Paweł drugi, Pole, Polak, który tutaj był i po prostu tutaj y, ja byłem młodą osobą.
Mo, mo, młody.
Młody byłem.
O, właśnie.
W podstawówce było dziewięćdziesiąty pierwszy rok,
O. Uch.
co był tutaj i po prostu y, o, było takiego, tych siatek nie było, całe to, to było lotnisko i po prostu y, tu było zagrodzone, dużo policji, ochrony, papieży. Papież y, sześcioma helikopter leciał,
O.
ale nikt nie wiedział, który,
Co jest? Który to on?
o właśnie, który to y, ten, co leci. I ogółem y, ja byłem tutaj, o, tutaj papież święty, święty papież Jan Paweł drugi, Polak, który umarł we Włoszech.
Płakałeś? Płakałeś przy tym spotkaniu?
Byłem wtedy,
Pamiętaj, że to nie wstyd. Jak łe...
płakałem, tak, bo byłem w zakładzie karnym i po prostu,
Płakałeś? W podstawówce? W zakładzie karnym?
gdzie w podstawówce zakład karnym?
<laughs> A jak...
<laughs> Weź przestań takie głupoty gadać.
No. <laughs>
<laughs> I po prostu tutaj tych siatek nie było, całe te wszystko, tutaj było ogrodzone, całe te, leciał papież, całe te wszystko i po prostu ja byłem tutaj, całe te, leciał, o, z tamtej strony leciał, tutaj było co innego, pamiętam i nie jestem kurwa jakimś debilem i po prostu y, widziałem papieża świętego,
We własnej osobie.
świętego papieża, Polaka, który bardzo dużo ludziom dla świata pomógł i po prostu y, całe te wszystko. Po co ogółem chcecie zniszczyć? A ty, jebany Putinie, byłeś tutaj kiedyś, kurwa, w życiu? Ty w internecie, kurwa, widzisz to, co się dzieje?
A jak będzie oglądał, to się dowie zaraz o tym miejscu.
Chuj mu w dupę.
O, i to jest dobrze.
I po prostu Odpierdol się od Polaków, od Ukrainy
On chyba... No dobra.
i zajmij się swoim życiem. Masz złoto, masz kibel, kurwa, złoty, kurwa, nie wiadomo co, kurwa. Jebać cię, tw- twoją całą Rosję. Jak to się mówi? Ale ogółem masz ochotę, to przyjdź, przejedź, przeleć, to...
Wyskoczyłbyś z nim na solówę?
Nie, od razu.
Pokaż jakbyś mu chlapaka. Pach! Krótko. Ej, nie, nie, siebie to nie, siebie nie.
O tak. A, a ja to pokazałem. Rozbiłem go łeb.
Tak?
Tak. Za tych Ukrainów, którzy po prostu cierpią, chcesz niszczyć, niszczysz, zabijasz, rakiety, nie rakiety.
Cierpiał.
Jesteś, kurwa, dla nas nikim. Jesteś, kurwa, dziadem, polityczną kurwą jesteś. I po prostu przemyśl to, jak może zobaczysz ten film. Przemyśl to, przemyśl to, co ja powiedziałem.
Zobacz na pewno.
Ja dla ciebie jestem nikim. Jestem sobą.
Nie mów tak, Wojtek.
Jestem sobą. Nienawidzę komuny. Ciebie nienawidzę.
Co z komuną się robi? Co się zro- robi z komuną?
Precz z komuną.
A inaczej?
Jebać komunę.
O właśnie.
I po prostu masz ochotę? To przyjdź. Wejdź na górę, tam całe te, gdzie papież był święty i po prostu nie ma takiego czegoś, żebyś ty ludzi zabijał. My kurwa cię zabijemy, ja o pod choinką, o jak nie tutaj ci kurwa spalę kurwa i po prostu nie będziesz kurwa nic niszczył ludzi, bo po prostu masz władzę, masz broń, kurwa, całe te chcesz kurwa zaistnieć. Wcześniej walczyłeś, całe te wszystko chcesz zabijać ludzi, a ty, a ty kurwa spotkasz się w piekle i po prostu ja bym, ja do piekła nie pójdę, ale ogółem ci, co w piekle będą, to cię kurwa będą smołą podpalać, kurwa, byś się płonił. Chuju jebany. Nie znasz historii, a oglądaj sobie, oglądaj, kurwa jebany, kurwa pajacu, kurwa, masz kasę, ja, ile chcesz, mogę dać ci dziesięć euro niemieckich, kurwa, żebyś kupił sobie y, te nowe skarpetki, jebany kutasie.
Albo pięćdziesiąt euro na wiesz na co.
Na dobre ruchanie.
<laughs>
No i co ja mogę powiedzieć? To będzie krótki film i po prostu zastanów się.
Ale jeszcze o kebabie tym wspomnij, jak, jak w smaku.
O kurwa kabab, kurwa, zajebisty. Ten kabab, o kurwa jeszcze, o żołądku, kurwa, o żołądku, o, o, cholera, o cholera jasna, <laughs> o cholera jasna.
Uuu. Uuu.
I o, o, wcześniej byłem, tutaj były, nic nie będę mówił, nie będę zdradzał, bo po prostu tam cię będą cię atakować. Ukraina dobrze się broni. Ty powiedziałeś, że cztery dni i rozpierdolisz ich. A ty przez cztery dni, kurwa, się nawet nie zestrałeś, jebany, kurwa, tylko strasz, kurwa, w tych bunkrach. Jebany, kurwa, Putinie, skurwysynie. I po prostu odpierdol się od Ukrainy i od nas. Uspokój się, bo wreszcie przyjdzie taki czas, że po prostu przyjdzie taki... Ludzie będą się śmieli, że kurwa wreszcie ludzie kurwa cię zapierdolą. Zapierdolą? Jesteś nikim. Masz bogactwo? Ile masz kurwa złota? Ile masz całe te... Jesteś nikim. Jesteś nikim. O, bogata, bogata kurwo jesteś, rosyjska, jak to się mówi. Jesteś nikim. Dla świata po prostu niszczysz. Jebać cię, kurwa, chuju jebany. Pierdol, pierdol, pierdolę, kurwa, tego Putina, skurwysyna. I już. I papa, ludzie, wysłuchajcie to. Może to po prostu całe te wszystko, co ludzie widzieli mnie kiedyś, całe te, to po prostu proszę na mój temat źle nie wypowiadać się, ale ogółem jebać Rosję i Putina, skurwysyna.
I jeszcze coś.
I co jeszcze?
No i co jeszcze? Nie.
Zdechniesz niedługo. Jebać kubota.
Ko- o.
No, trzymajcie się.